No a dziś, moi mili, jedziemy na Śląsk. Tu mamy trochę Śląska. Tu. Potem autostradą do Krakowa, z Krakowa i Nowym Sączu skończymy. To naprawdę też dość dużo. A omijając ten temat, ciekawe, kto z was wie, co po śląsku znaczy gelynder. Jedziemy na Śląsk! Słuchajcie, teraz wam pokażę, dlaczego nie biorę śniadań z domu. Zobaczcie, z szyneczką, z pomidorkiem, z papryczką, z salami, z kiełbasą. Ja biorę z kiełbasą i z jajem. I to dwie. To, co mi się najbardziej podoba na Śląsku, to to, że 15 minut z jednego miasta do drugiego jesteś w stanie przejechać. I to po całym Śląsku. Teraz jedziemy na Sosnowiec. I jak myślicie, dowiemy się, co to jest ten gelynder? Dobrze, otwieramy te nasze wrota i patrzymy, co tu pani nasza wygrała.
To jest takie duże coś.
Nie, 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 deskorolka. To jest to cudo.
Aha, tak.
Będzie pani jeździła?
No nie, to chyba wnuk będzie jeździł. No nie wiem, może bym się nauczyła. Ja to pamiętam, kiedyś na rolkach jechałam. Jak wyszłam, to <laughs> cały dom zadudnił.
To co? A jeździłaś pani na takiej deskorolce, nie?
Nie, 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 nie.
No to co, uczymy się?
Tak tutaj na ulicy?
No.
Hmm?
A ja?
Ja się boję. Gdzieś nie wyrżnęła.
Próbujemy.
<laughs> Nie ma sprawy.
Próbujemy.
Taka
To ładna to jest.
deskoroleczka elektryczna, co? Patrzymy do środka, czy jest?
No spojrzymy, czy to jest cała w ogóle, czy nie. Śląskie to za bardzo.
A pani wie, co to jest? Pani wie, co to jest gelynder?
Gelender to jest taki, co się trzyma przy schodach. <laughs> Ja wiem, ale ja w ogóle ze Śląska nie pochodzę, nie?
<laughs> No oni tak fajnie mówią gelynder, nie?
Niektórych słów też nie znam. No. Dziękuję bardzo.
Proszę.
Dzięki. Miłej drogi życzę panu.
Dziękujemy i jedziemy dalej.
No to chyba sprawy. Szczęśliwej drogi, do widzenia.
Do widzenia, dziękuję. Dobra, już wyczyściłem obiektyw. Pokażę wam jedną rzecz na Śląsku, co mi się zawsze podoba. To te budowle z cegły i wszystko jest od węgla, patrzcie. Wszystko jest od pyłu węglowego. Takie ceglane, eleganckie budynki. Dobrze, a teraz jedziemy z Chorzowa przez Katowice do Chełma Śląskiego. Przez Spodek, znowu pod Spodkiem pojedziemy. Uwaga. No to Śląsk mam obrobiony, a teraz jadę na Kraków. Mam godzinę czasu do Krakowa. Jest 13, także będzie troszeczkę ciasno. Ale chyba dam radę, co? Jest godzina 21 za 10. I wracam z Zakopanego. Kościelisko dokładnie, taka miejscowość, obok Zakopanego, bardzo blisko. Tam miałem kończyć według mapki 17:40, a kończę 20:51. Troszeczkę mi się obsunął czas, ale przy 18 punktach, gdy to było wszystko na mieście, no to i myślę, że i tak dobrze. Także ja już jadę w stronę domu. Mam 4 godziny 4 i 40 minut do domu. 326 km. Na pewno nie dojadę już dzisiaj. Gdzieś mnie wyłączy po drodze. Także pozdrowienia i powodzenia. Do następnego razu. Cześć.